Polak zaśpiewał na ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich. Kim jest Jakub Józef Orliński? Nie tylko Celine Dion i Lady Gaga miały wyjątkową okazję zaśpiewać na otwarciu Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Zaszczyt ten spotkał także Polaka. Jakub Józef Orliński swoim występem rzucił wszystkich na kolana. Kim jest zdolny polski śpiewak? Jakub Józef Orliński dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zaśpiewał i zatańczył podczas ceremonii otwarcia trzydziestej drugiej letnich Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Wszyscy z niecierpliwością oczekiwali zapowiadanego występu Celine Dion, a tymczasem na ekranach pokazał się młody, zdolny śpiewak operowy. Jakub Józef Orliński podczas artystycznego spektaklu zorganizowanego na Sekwanie połączył operę i breakdance. Wystąpił w tej części spektaklu, która mówiła o sporcie miejskim. Skąd taki pomysł? Kropka. Jakub Józef Orliński to jeden z najzdolniejszych w ostatnim czasie polskich śpiewaków operowych, dysponujący wyjątkową barwą głosu. Jest kontratenorem. Muzyka nie jest jedyną jego pasją. Orliński trenuje breakdance od wielu lat i brał udział w konkursach z tej dziedziny. Kim jest Jakub Józef Orliński? Jakub Józef Orliński urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Warszawie w rodzinie o artystycznych korzeniach, rodzice są grafikami, zaś dziadkowie związani byli zawodowo z architekturą. On sam uczęszczał do liceum z profilem plastycznym. Od ósmego roku życia śpiewał w amatorskim chórze Gregorianum. Muzyczne początki nie były łatwe. Jakuba trzy razy odrzucono na egzaminach do Warszawskiego Uniwersytetu Muzycznego. Nie byłem tak dobry, przyszedłem z ulicy. Sam przygotowywałem się do egzaminów z historii muzyki, o teorii nie wiedziałem nic, mówił śpiewak w wywiadzie dla Elle. Orliński studiował na Uniwersytecie Muzycznym w Warszawie i na Juilliard School of Music w Nowym Jorku, studia podyplomowe. W dwa tysiące dziewiętnastym roku został uhonorowany tytułem Młodego Artysty Roku brytyjskiego magazynu Gramophone. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Orliński został nagrodzony tak zwanym operowym Oscarem, czyli International Opera Awards, za album Facce d'Amor.
Jakub Józef Orliński zaśpiewał na ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich. Jakub Józef Orliński podczas ceremonii otwarcia zachwycił. Artysta wykonał fragment utworu Zamorskie zaloty Jean Philippe Rameau, kompozytora okresu baroku. Do tego jeszcze zatańczył. O tym występie piszą dzisiaj wszyscy. Polak jest chwalony za niebanalne podejście do wystąpień scenicznych.